Wykaż, że dla każdej dodatniej liczby naturalnej n dwa do n tej dzieli następujący iloczyn kolejnych liczb naturalnych, począwszy od n plus jeden aż do dwa n. To zadanie oczywiście można spróbować przepałować przez indukcję, ale można to, to udowodnić też w sposób taki bardziej straightforward. I my też tak postąpimy. Mianowicie będziemy się starali zapisać to wyrażenie n plus jeden razy n plus dwa i tak dalej, i tak dalej, aż do dwa n w taki sposób, żeby oczywistym było, że jest ono podzielne przez dwa do n tej, przez dwa do n tej. No więc przepiszmy je sobie. Mamy tak, n plus jeden razy n plus dwa razy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, razy dwa n, a to się równa. No i nie trudno zauważyć, że to wyrażenie możemy zapisać tak, że to jest dwa n silnia podzielić przez n silnia. dwa n silnia to jest iloczyn kolejnych liczb naturalnych począwszy od jeden aż do dwa n. No a n silnia to jest iloczyn kolejnych liczb naturalnych począwszy od jeden aż do n. No to jeżeli dwa n silnia podzielimy przez n silnia, to te początkowe n liczb naturalnych nam się skróci i przeżyje właśnie n plus jeden razy n plus dwa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, razy dwa n. Stąd wynika ta równość. Mam nadzieję, że to jest dla wszystkich oczywiste. Ok, no i teraz może rozpiszmy sobie właśnie zarówno licznik, jak i mianownik tego ułamka. Czyli tak, w liczniku mamy jeden razy dwa, jeden razy dwa, razy trzy, razy cztery, razy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i kończymy na dwa n. A w mianowniku mamy jeden razy dwa, razy trzy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i kończymy na n. Zwróćmy uwagę, że w liczniku tego ułamka mamy dwa razy więcej liczb niż w mianowniku. Co więcej, połowę liczb z licznika stanowią liczby nieparzyste, a połowę stanowią liczby parzyste. To zatem to, co możemy teraz zrobić, to wszystkie liczby nieparzyste, które znajdują się w liczniku, możemy wypieprzyć przed ten ułamek. Więc będziemy mieć tak, jeden razy trzy razy pięć i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i ostatnią liczbą nieparzystą, yy, która znajduje się w liczniku, jest oczywiście dwa n mniej jeden razy. No i teraz ten ułamek, z tym, że w tym momencie zarówno w liczniku, jak i w mianowniku będziemy mieć n liczb, no a w liczniku będą same wszystkie liczby, wszystkie liczby parzyste, począwszy od dwa do dwa n, czyli będziemy mieć tak, dwa razy cztery razy sześć razy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, no i kończymy na dwa n i to dzielimy przez iloczyn jeden razy dwa razy trzy razy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, razy n.
A to się równa, ten iloczyn tych kolejnych liczb nieparzystych przepisujemy sobie bez zmian, czyli tu mamy jeden razy trzy razy pięć razy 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 dwa n mniej jeden razy. No i teraz, skoro zarówno w liczniku, jak i w mianowniku mamy tyle samo liczb, i jest, jest dokładnie n liczb w liczniku, w tym iloczynie, jak i n liczb w mianowniku, w tym iloczynie, to ten ułamek możemy sobie zapisać w postaci iloczynu n ułamków w następujący sposób. Możemy napisać, że tu mamy dwa przez jeden razy cztery przez dwa razy sześć przez trzy razy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, razy dwa n podzielić przez n, a to się równa jeden razy trzy razy pięć razy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, dwa n mniej jeden razy i teraz tak, dwa przez jeden to jest dwa, cztery przez dwa to jest dwa, sześć przez trzy to jest dwa razy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, razy dwa n przez n, no to jest po prostu, to jest również dwa. No i teraz pytanie, ile tych dwójek je, jest w tym iloczynie? No skoro tych ułamków było dokładnie n, no to w tym iloczynie występuje dokładnie n dwójek, czyli tutaj mamy tak naprawdę dwa do n tej. Zatem to wyrażenie całe jest równe. Może ten iloczyn kolejnych liczb nieparzystych zapiszmy symbolicznie, że to jest iloczyn od k równego jeden do n liczb postaci dwa k minus jeden razy dwa do n tej. Razy dwa do n tej. Ta liczba jest oczywiście całkowita. No i tu nam urodziło się dwa do n tej, więc teraz już w sposób oczywisty to nasze wyjściowe wyrażenie, znaczy teraz już w sposób oczywistym jest, że to nasze wyjściowe wyrażenie jest podzielne przez dwa do n tej, więc w ten sposób kończymy dowód tego zadania. Także czołem Wielkiej Polsce i niezmiennie ku chwale ojczyzny.